A jak pani chce,
No, na górę czekaj, ja już worek może trzeba żeby poupychać. Poczekaj, już biorę tam. Dobra, haj to. Dobra. Całe gospodarstwo domowe. Rzeczy moje? Do ubrania? Przecież ja ile miałam, jak duży samochód miałam, jak przyjechała.
A ja miałam świat, ja, ja miałam świat.
Jak ile ja przywiozłam do tego domu?
To, to jest, to jest, to jest, to jest do zabrania.
Dobrze, karton od laptopa proszę.
Nie, karta do laptopa.
Podkładkę pod laptop, yy,
Dostaniesz, w domu jest, to dokumenty są w domu.
wiatrak,
Jaki wiatrak?
za który ci oddałam latem, jak byłam chora na serce.
Jaki wiatrak?
Dobrze, nie oddawaj. Trzy dokumenty od laptopa, trzy dokumenty.
Niech pani idzie po te dokumenty.
W którym
Tam moje rzeczy zabrać, ja idę
No, twoje.
Dobrze, niech pani idzie po te...
W którym kartonie są dokumenty moje?
Po, po te...
Powiedziałeś, że oddajesz.
Po te dokumenty.
Dokumenty, Michał, dokumenty.
Czekaj, ja tam zerknę zaraz.
To są rzeczy, a to jest gospodarstwo domowe. A tu co tu jest? Koce, reflony, koce.
Tutaj coś jest.
Kurde, kurwa, tyle rzeczy miałam. Nie, nie mam tego.
A to? To nie będzie to?
Nie.
Proszę, proszę, proszę.
Do pudełka.
Dokumentów nie ma od laptopa.
Do domu jeszcze pójdę. Po dokumenty. Widzicie, jest tu.
No co robisz?
Trzymaj to, bo ja nie mam czasu.
Weź, lżej troszkę, dobrze dziecko.
Wszystko?
Tylko nie dziecko, jestem dla ciebie pan, jesteś dla mnie obca.
To już wszystko? Jeszcze coś będzie?
Będzie. Kartka i podpis jej się odebrała.
I co odebrałam, napiszemy na tej kartce.
A no, no to co pani odebrała? No ja wiem co...
No to ja napiszę.
Ja wiem co pani odebrała? No przecież...
Żeby później nie napisali czegoś. I to dwa muszą być podpisy. Jak i ja kartkę dostanę, tak i oni. Nie, jedna strona kartki nie będzie. Dwie kartki proszę.
Niech pani sobie zapisze.
Ja tylko, a ja mam jedną, ja tylko nie
Nie, ja nie podpiszę, dopóki nie będę ja miała podpisu.
A ty pismo powinnaś przyjechać z pismem.
Ja proszę yy, jeszcze...
Młodszy aspirant Tomasz Białecki.
Niech pan pisze.
Niech pani napisze sobie.
Nie będę pisał.
Mecenasie podawają po rozmowie, sami doszli do wniosku, że podadzą, a córka chce wentylator ten, który już był zakupiony na Toruńskiej, że ja to bym pieniądze
Młodszy aspirant Tomasz Białecki.
Tak, jak ja tam byłam, jak miałam swojego byłego, on pracował na mnie.
oddała.
To przepraszam, ode mnie pieniądze za nadzór.
Jak?
Tomasz Białecki.
Tak. I ja mam świadectwo, co
Starsza
Ty
przywiozłam
aspirant.
skuterek pół na pół, skuterek pół na pół, bo jestem y, współwłaścicielem.
samochodu. A skuterek chce pół na pół ze współwłaścicielem.
I też dałam na niego, tak jak i wy. Na naprawę dawałam.
Nie miałaś lat, pomyślałam to.
Na naprawę dawałam, brałeś, wziąłeś moje tysiąc dwieście złotych prawie.
Nie słyszę, a ona krzyczy.
tysiąc dwieście złotych oddaj, które wyciągłaś z konta, jak w chybach wylądowałam.
Wszystkie rzeczy dane?
Wszystko już?
Wszystko. Tylko jeszcze podpis.
A dokumenty wszystkie?
Tak słucham na ten.
Słucham?
Dokumenty?
Tak, wszystkie już.
A od laptopa gdzie są dokumenty?
Nie ma. W pudełku.
Nie ma w pudełku, widział pan.
Zobacz, nie ma.
No to są w segregatorze.
To ja nie patrzę, mnie to nie interesuje, proszę panią.
Przynieś to pudełko mi. Przynieś mi to pudełko.
Co tam jest?
Nie ma w pudełku dokumentów od laptopa.
O to w segregatorze którymś w takim razie.
Gdzie są dokumenty od laptopa?
W segregatorze którymś.
Nie dyskutuj ze mną.
Ona
Jeszcze raz taki tekst.
Nawet nie będę.
Wszystko wydane już?
Wszystko tylko jeszcze podpisy.
To wszystko.
Dobra.
Jaki podpis?
Gdzie dokumenty są?
Bo podpisy nas nie interesują.
Dał ci dokumenty.
Nie ma dokumentów od laptopa w pudełku.
Sobie w segregatorach przejrzyj.
Ja sprawdzę zaraz. W domu sprawdzę zaraz, tak?
Chwilę poczekajcie, bo zaraz sprawdzę.
Nie ma w domu już.
Pudełko, ja...
W tym, w tym też jesteś tutaj?
Nie. Pudełko.
A w tym drugim to jest. A gdzie jest mata moja?
Mata dał, podał Ewy.
Dałem segregatorami.
Tak?
Tak, podał matę, dał wszystko.
Dobrze. Czy to wszystko jest moje już zabrane?
Tak, Patrycja?
Dziękuję.
Jak nie
Słucham pana.
Ja nie mam podpisu też.